Cześć, z tej strony Maciek. Właśnie kończę studia na kierunku architektura krajobrazu na S G G W. Dlaczego wybrałem właśnie ten kierunek? Odkąd pamiętam, fascynowały mnie piękne ogrody, parki, yy, piękne miasta, yy, a także nadmorskie czy górskie scenerie. Yy, w pewnym momencie samo podziwianie tych miejsc przestało mi yy, wystarczać. Yy, Stwierdziłem, że, że idealną pracą byłoby tworzenie, projektowanie takich miejsc, a także ochrona e, tych, tych przestrzeni, które już istnieją. Hmm. Architektura krajobrazu to, to, to nie tylko projektowanie ogrodów czy, czy parków. E, krajobraz to wszystko, co nas otacza. E, przestrzeń, w której żyjemy na co dzień. Krajobraz miasta, w którym żyjemy, czy, czy wsi, e, krajobraz podmiejski. I to od jakości tej przestrzeni, od, od jej estetyki zależy jakość naszego życia. I to zmotywowało mnie do podjęcia studiów na tym właśnie kierunku. Chciałem wpłynąć pozytywnie na, na przestrzeń, w której żyjemy, żeby żyło nam się po prostu przyjemniej i, i lepiej. Myślę, że, że zgodzicie się ze mną, że, że nie ma nic przyjemniejszego od przebywania w pięknych, estetycznych przestrzeniach w otoczeniu przyrody. A, a zawód architekta krajobrazu y, daje właśnie taką możliwość pracy nad takimi założeniami. Oprócz, y, oprócz projektowania y, i zajęć przyrodniczych na studiach będziecie mogli rozwinąć się także artystycznie, uczestnicząc w zajęciach z rysunku, malarstwa czy rzeźby, e, tworząc ogrody pokazowe czy, czy instalacje, co jest wspaniałą zabawą. Zachęcam Was do, do nauki rysunku jeszcze przed pójściem na studiach, bo to ułatwi Wam e, późniejsze projektowanie, a także zdanie egzaminu e, wstępnego na, na ten właśnie kierunek. Wybrałem S G G W, bo ma, miałem okazję uczyć się tutaj od prawdziwych fachowców i specjalistów, więc możecie być spokojni o poziom nauczania i, i zapraszam do aplikowania na ten właśnie kierunek. Polecam.